W filmie Creed trzy tytułowy bohater musi powrócić z emerytury i ponownie stanąć na ringu, aby zmierzyć się ze starym przyjacielem. Odtwórcą głównej roli, a także reżyserem przedsięwzięcia jest Michael B. Jordan. Na ekranie możemy również zobaczyć Tessę Thompson i Jonathana Majorsa. Nigdy nie byłem dobry z matematyki, ale wydaje mi się, że seria Rocky liczy już czterdzieści siedem lat.
Myślałem, że czterdzieści siedem części.
Czasem takie mam poczucie, czterdzieści siedem lat, było sześć filmów z tego głównego cyklu i teraz mamy trzecią część spin-offu. No i pytanie, ile da się w ogóle wyciągnąć z dosyć wątłego pomysłu? No facet mierzy się ze swoimi problemami wewnętrznymi, a potem metaforą z tych zmagań staje się pojedynek bokserski w dziewiątej części cyklu.
A czy to nie jest po prostu każdy film bokserski? Właśnie opisałeś?
Może tak być.
Wydaje mi się, że znaczy kino...
Chociaż był taki bokser Daniela Day-Lewisa, tam chyba w więzieniu siedzieli, ale dobra. <laughs>
Ja ogólnie lubię filmy bokserskie. Uważam, że boks jest bardzo fotogeniczny i właśnie fajną jest metaforą i tak dalej, właśnie do tego, co powiedziałeś, że tutaj zmaganie się ze swoimi demonami. No i, <laughs> i nawet się cieszyłam na, na to, że pójdę e, zobaczyć. Co prawda nie widziałam Creed'a dwa, widziałam Creed'a jeden w reżyserii Ryana Cooglera i to był świetny film.
Mhm.
No i tu myślałam, że no jeden Michael B. Jordan, Jonathan Majors, dwóch świetnych aktorów. Zapowiadało się, że tam będzie jakieś społeczne tło może. Jedna z postaci jest właśnie byłym więźniem, powraca, jakieś niesnaski, walka. I muszę powiedzieć, że do, po <laughs> do połowy było całkiem w porządku, ale to tylko w gruncie rzeczy za sprawą tego, że Jonathan Majors jest wspaniały.
Mhm.
Bo Michael B. Jordan jest świetnym aktorem, ale reżyserem to jest słabym moim zdaniem. I jest tam potencjał w tym filmie na mhm. bardzo dobrą opowieść i bardzo ciekawy konflikt, tylko on gdzieś się za- rozpłynął i nagle po prostu historia przestała mnie interesować.
Bo to jest trochę tak, że znaczy po pierwsze, to Jonathan Majors kradnie
Mhm.
Mm.
sobie już kolejny film w tym miesiącu, więc brawa dla niego.
Tak.
To jest taki aktor, którego super się ogląda, jest tak magnetyczny i charyzmatyczny, że no jeden z na pewno.
Chyba mój nowy ulubiony aktor. Tak.
Major one. <laughs>
Natomiast jest problem związany z Jonathanem Majorsem i jego postacią. Że po pierwsze on jest tak charyzmatyczny, że nie ma nic charyzmatyczniejszego w tym filmie i na nic innego się fajnie nie patrzy. I tu jest potencjał na bardzo ciekawy konflikt, mianowicie taki, że jakby jest jakaś taki, taki konflikt tragiczny, że nie wiemy komu kibicować.
Mhm.
E, Więc gdyby film szedł bardziej w tę stronę, to może byłoby fajnie. Natomiast problem jest taki, że twórcy nie idą w tę stronę. E, Mimo tego, że budują przez pół filmu sympatię dla postaci Jonathana Majorsa, to potem muszą mu dopisać parę takich złych zachowań, wiecie, przy, przy, nie, nie przeprowadził babci przez, przez pasy,
Mhm.
Tak.
potrącił staruszkę i tak dalej.
Tak.
Także nie ma tego, tych scen w filmie, ale to jest, wiadomo, symbol, metafora.
E, no i przez to jakby konflikt w tym filmie siada, bo, bo paradoksalnie kibicujemy bardziej przeciwnikowi Creeda.
Mhm.
E, Michael B. Jordan, reżyser, udaje, że, że Creed jest underdogiem w tym filmie, a jest bogatym, w zasadzie spełnionym, spełnionym absolutnie bohaterem. I to jest trochę tak, ja, znaczy kilka, kilka różnych części Rockiego się przegląda w tym filmie.
Tak.
Znaczy po pierwsze trochę Rocky trzy, bo, bo Creed jest już bogaty, mieszka w swojej willi, nie ma co prawda robota, ale to może w kolejnej części.
Mhm.
Trochę jest Rocky cztery, bo tutaj Creed musi wrócić do walki, mszcząc się za to, za swojego kolegę, innego boksera. A trochę niestety jest Rocky jeden, tylko że z punktu widzenia Apollo Creeda.
A dlaczego niestety?
To tak jakby opowiedzieć Rockiego, ale nie, nie współczując underdogowi, tylko współczując temu bogatemu, kontestowanemu gwiazdorowi boksu. I to jest kuriozalny pomysł na tę opowieść.
Ja bym powiedział, że frapujące, ale być może po prostu nie przeprowadzone tak, jak powinno wyjść. No i w duż...
Myślę, tak, pomysł jest okej, jasne, to, ale nie wyszło.
No. No i w dużej mierze jest to też film o, zaryzykowałbym stwierdzenie, uwaga, uwaga, teraz będzie płachta na byka, toksycznej męskości i o mężczyznach, którzy boją się rozmawiać o swoich emocjach.
No jest.
Co jest też trochę kuriozalne, bo przez dwie trzecie filmu e, bohaterka Tessy Thompson wmawia swojemu mężowi, że musisz mi mówić o tym, co w tobie siedzi, chciałbym wiedzieć, z jakimi emocjami się zmagasz, a w pewnym momencie stwierdza, okej, stary, musisz <laughs> zrobić to, co trzeba, wchodzisz na ring i spierzysz swojego dawnego kolegę.
Tyłek. Tak.
Tak, chciałem użyć troszeczkę dosadniejszego słowa.
Mm. No, no tak, no i tam jest nawet ciekawy konflikt, że rozpisany, znaczy bohaterka grana przez Tessę Thompson też ma konflikt, też ma jakieś swoje sprawy, które powinna załatwić i to się ciekawie odbija w, właśnie w tym głównym konflikcie, prawda, że ludzie osiadają na laurach i nie podążają za tym, co naprawdę by chcieli.
Mhm.
Tak, ale to wszystko jest niedogotowane. No, nawet ten scenariusz nie jest taki zły.
Mhm.
Mógłby być bar... no, w sensie, w sensie, że no dobra, może jest trochę przegadany, ale moim zdaniem jest to, jest to kwestia jakby niedoświadczenia, niedoświadczenia, nie, nie, tego, że Michael B.
Mhm.
Jordan, no to jest jego debiut, nie ma doświadczenia, nie, nie, nie uniósł tej, tej historii i smutne to jest trochę, no.
No to jest ciekawe, bo Michael B.
Aha.
Jordan tutaj idzie trochę tropem Sylwestra Stallona, który sam też stanął za kamerą i reżyserował kolejne części Rockiego.
Mm.
No i on tutaj staje za kamerą i bardzo chce pokazać, że reżyseruje. Yy, niestety, bo na przykład mamy scenę, scenę na ringu, w której ring staje się metaforą, bohaterowie przenoszą się na stadion swojej wyobraźni, jakieś kraty wyrastają nagle na ringu i myślisz, co się dzieje, jakby co?
Tak, są takie sceny, które...
Michael B. Jordan też opowiadał, że to akurat brzmi ciekawie, że, że przy realizacji scen bokser, bokserskich inspirowało go anime Naruto.
Mhm. Mhm.
Ale to, tego nie do, końca, nie do końca to widać. Jest trochę jakiegoś slow motion, jest trochę bardzo nierealistycznego boksu, gdzie bohaterowie machają rękoma, jak żadni bokserzy tak nie robią.
Kropelki potu, które w epicki sposób opadają na ring.
Tak.
No jest, jest, jest taki mem bardzo popularny, że jakie chciałbyś efekty w tej scenie? Tak, wszystkie, nie? I to jest chyba dokładnie jakby to samo można odnieść do Michaela B. Jordana. On tam wrzuca wszystko, co przychodzi mu do głowy i potem Efekt jest jaki jest. Jeszcze wspomniałeś o Sylwestrze Stallone. Tutaj miałem taką zagwozdkę, że twórcy zachowali się trochę w stosunku, niefajnie w stosunku do twórcy tej serii i jej dotychczasowej gwiazdy. No bo tak, jak wiadomo, Sly był pomysłodawcą, twórcą roli Rockiego i pojawił się w dwóch poprzednich częściach Creed'a i tutaj ta postać w zasadzie znika z filmu. I naprawdę nie zostaje nam wytłumaczone dlaczego. Czy on zmarł, czy się pokłócili?
On tam się chyba pokłócił z producentem, więc to chyba o to chodzi.
To jest jakby wersja poza behind the scenes.
Ale można było przynajmniej powiedzieć, o, Rocky akurat wyjechał na wakacje <laughs> albo coś. Bo faktycznie jakby jego, jego taka totalna nieobecność w tym filmie wypada dziwnie.
No.
On tam jest wspomniany mimochodem w jednym zdaniu, ale to trochę mało.
Ja jeszcze chcę do tych scen boksu wrócić, bo wydaje mi się, że one są takie, no, też nie, niesatysfakcjonujące, bo jednak ma się, w sumie to są dwie walki, takie, takie walki, walki na ringu.
Mhm. Tak klasycznie, jak w serii Rocky.
Um, nie wiem, bo albo po prostu one są za krótko, albo ja miałam, ja miałam poczucie jakiegoś takiego niedosytu, że, że, że jednak tymi walkami nic nie jest ciekawego powiedziane, jakby one nie posuwają historii do przodu i że czegoś mi tam brakowało.
Mhm.
No.
Nawet montaż treningowy jest nie do końca udany.
Tak.
Jest tak, że Jonathan Majors trenuje, Michael B. Jordan trenuje i nie bardzo są zróżnicowane te ich formy treningów.
Tak.
Jakby przypominam genialny montaż treningowy z Rockiego cztery, gdzie Rocky zasuwa w jakiejś shop, shopie, a Dolph Lundgren jak jakiś Terminator w jakimś laboratorium.
Znaczy,
I to zarazem pracuje na przygotowanie konfliktu, ale też pracuje jako metafora zimnej wojny.
no,
Tak się robi filmy.
no tak, ale, ale wydaje mi się, że tu chodziło o to, że oni się nie różnią niczym od siebie, bo oni się właściwie niczym od siebie nie różnią, co też jest bzdurą,
Ale to jest też, no. Mhm.
Mm.
bo się totalnie różnią. Jeden jest bogatym, znanym bokserem, a drugi jest panem, który właśnie wyszedł z więzienia, no i coś powinno być, no, różnego.
Swoją drogą, to jest też trochę zmarnowana szansa. To może nie tak, żebym chciał, żeby seria o, o Creedzie nagle zrobiła się serią ze społecznym sumieniem, ale pojawia się tu motyw aresztowania, motyw czarnych kon, kontra policja i, i, i film trochę nas mami możliwością, że coś się będzie z tym działo, bo film się zaczyna retrospekcją,
Mm. Mm.
Mhm.
która zostaje ucięta i Michael B. Jordan, reżyser, sugeruje, że coś tam będzie jeszcze ujawnione w którymś momencie i kiedy wreszcie ujawniają, okazuje się, że nie za bardzo nie było nic do ujawnienia, że jakby totalnie sobie dopowiedzieliśmy, co się wydarzy i tu też widzę jakąś taką zmarnowaną szansę tej serii.
A.
No może to nie tak, że to byłby The Wire w serii, o film, w serii bokserskich, ale
Że idziesz, no. No tak, no bo to nie idziesz na film pod tytułem Creed trzy, żeby dostać społeczną analizę jakby systemu penitencjarnego Stanów Zjednoczonych, który jest straszny, tak swoją drogą, ale jakby, no nie wiem, no żeby coś było więcej, byłoby fajnie. No.
Tak, drodzy filmowcy, <laughs> nauczcie się robić wreszcie filmy, <laughs> żeby zadowolić Kubę i Julię.
A tymczasem, na ile oceniacie pojedynek Michaela B. Jordana z materią filmową?
Powiedział Łukasz, któremu też się film za bardzo nie podobał. Nie, nie powiem, co Łukasz robił na sali filmowej podczas ostatnich sekwencji, kiedy już nie chciało mu się za bardzo oglądać. To pozostanie naszą słodką tajemnicą.
Nie waż się.
Co jest na pokazach filmowych, zostaje na pokazach filmowych.
Um, tak, a ja oceniam na cztery.
Ja też daję cztery.
Też daję cztery. Mój Boże, jesteśmy wyjątkowo zgodni. No trafił nam się taki odcinek wyjątkowo mało pozbawiony sportowych emocji, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Kolejny odcinek, mówi się, będzie poświęcony Oscarom. No wtedy to na pewno damy z siebie dwieście procent, jak Rocky w trakcie przygotowań do walki. Obejrzeliście właśnie jedną z trzech recenzji, mówi się. Dwie pozostałe możecie znaleźć tutaj i tutaj. A całość do obejrzenia na Filmwebie. Do zobaczenia.